Cześć, dziś prezentacja wtyczki LEVELS, która ułatwia przygotowanie materiału pod streaming. Tak jak wiecie, jestem ogromnym fanem narzędzi pomiarowych. Widok boku mojej pracowni, widzicie jeden monitor poświęcony, dedykowany właśnie obsłudze narzędzi pomiarowych edytora Wavelab Pro. Natomiast to, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, to wtyczka, która pozwala sprawdzić właśnie poprawność stereof-, pod kątem stereofonii, głośności kluczowych właśnie parametrów w sposób taki bardzo, bardzo intuicyjny.
Стоїть дівчина над рікою.
Słuchamy nagrania Bartka Wilka, Olgi Olejnik. Bartek gościł swego czasu na warsztatach, także to jest taki miks przygotowany w zasadzie no, wyłącznie na potrzeby warsztatów, na sumie limiter. Sprawdźmy wobec tego, czy wszystko zrobiłem dobrze. Zacznę od tego, że wtyczkę LEVELS należy umieścić zwyczajowo na kanale Master za limiterem, ale przed narzędziami służącymi do korekcji dźwięku samych monitorów w pomieszczeniu, o ile w ogóle z takich narzędzi korzystacie. Rozpoczynam pomiar, sprawdźmy, czy wtyczka będzie miała jakieś zalecenia, wykryje może jakieś błędy. Tak jak widzicie, pojawił się pierwszy problem, ano taki, że wykryty został poziom minus pół decybela D B T P. T P to skrót od True Peak. No i tutaj należy sobie odpowiedzieć, czym są tak zwane True Peaki. Aby to wytłumaczyć, przejdę do fragmentu mojego kursu Sekrety profesjonalnego brzmienia.
Стоїть дівчина над рікою.
A więc w rozdzielczości płytowej czy płyty C D mamy tam czterdzieści cztery tysiące sto punktów w jednej sekundzie, a więc ten zapis jest tak naprawdę schodkowy. I tu zrobiłem taką ilustrację, która pokazuje kilkanaście takich punktów. I jak widzicie, trzy z tych punktów dochodzą do poziomu zero D B F S. A więc mamy tutaj punkt, tutaj punkt i tutaj punkt. Natomiast kiedy ta fala cyfrowa, właśnie schodkowa, zamieniona jest na analogową, następuje proces interpolacji, a więc ta fala jest wygładzana. I zobaczcie, ten poziom zero D B F S zostaje tutaj przekroczony. Także bardzo polecam odcinek dwudziesty pierwszy kursu Sekrety profesjonalnego brzmienia. Tutaj bardzo dużo na temat tego, czym jest poziom, poziom, pomiar poziomu szczytowego, średniego, R M S, czym się różni pomiar w jednostkach LUFS, jakiego rodzaju mierniki są wykorzystywane, co tak naprawdę oznacza, co wnosi mierzenie tego poziomu LUFS. Także bardzo dużo cennej wiedzy Myślę, że chyba najbardziej obszerny tego rodzaju kurs w ogóle na świecie, bo też obserwuję mnóstwo zagranicznych portali. Nie widziałem, aby ktoś ten temat tak mocno zeksplorował, także to serdecznie Wam oczywiście polecam. No dobrze, ale wróćmy w takim razie jeszcze do Wavelaba chociażby, do edytora dźwięku. Żeby zademonstrować Wam, jak kiedyś realizowało się nagranie, to akurat nagranie Daft Punk prosto z płyty, format Wave, a więc bezstratne nagranie. Widać, że ten poziom szczytowy tutaj też dość mocno przekroczony. Także kiedyś się tym nie przejmowało, nie przejmowano, odkąd jednak nagrania publikowane są w serwisach streamingowych i konwertowane do M P trzy, w procesie tej konwersji, nawet jeżeli pilnujemy poziomu D B T P, może dojść właśnie do drobnych, drobnego przesterowania, jakiejś takiej drobnej saturacji, dlatego zaleca się właśnie minus jeden. Także wróćmy w takim razie do naszego narzędzia, wróćmy do ustawień w limiterze. Po prostu wystarczy tutaj wpisać minus jeden. Ja wpiszę minus jeden przecinek jeden i włączyć funkcję, która wykrywa właśnie ten poziom True Peak. Zwykle jest to intersample peak, czasami jest to nazywane intersample distortion albo, albo jakoś podobnie. Tutaj ta funkcja nazywa się oversampling second order. Słuchamy dalej, tym razem pod kątem pomiaru poziomu średniego, mierzonego w lufsach. No i tak jak widzimy tutaj w ustawieniach dla YouTube'a przyjęto poziom taki optymalny, zintegrowany, czyli mierzony od początku do końca nagrania. Czyli w zasadzie musiałem puścić nagranie od początku do końca, minus jedenaście, natomiast program będzie nas, czy wtyczka będzie nas informowała o przekroczeniu poziomu już minus osiem. Sprawdźmy, jak to wygląda w moim nagraniu. Teraz jest bardzo cichy fragment, więc ten poziom mierzony na krótkim odcinku, czyli short, był tutaj niski.
Ile ти мамі завдала?
Poziom zintegrowany natomiast oscyluje w granicach minus dwunastu, czyli w zasadzie idealnie pod, pod, pod streaming. Wydaje się ten, ten, ten poziom tutaj optymalny.
Ж ти, дівчина?
I króciutka dygresja, co dzieje się z nagraniami, które mają wysoki poziom. Tutaj znów to nagranie bezpośrednio z płyty C D, zgrane przeze mnie, z mojej płyty. Poziom L U F S tutaj minus dziesięć, a zatem to nagranie zostanie ściszone na przykład przez YouTube do poziomu minus trzynastu. Tutaj mam takie narzędzie, mogę sobie wprowadzić wartość zintegrowanego poziomu L U F S, minus trzynaście, natomiast iTunes ściszy go do poziomu minus szesnastu L U F S. Zatem im głośniej zrealizujemy nagranie, tym bardziej będzie ściszone. Co oznacza po prostu, że nie musimy już tak mocno naszych nagrań kompresować. Róbmy to tylko tak, żeby one brzmiały po prostu dobrze. Kolejna sekcja to Dynamic Range. Tutaj możemy sprawdzić, czy nasze nagranie ma dostatecznie dużą dynamikę, a więc jeżeli silnie skompresujemy nagranie,
Зозуленька Горе предчувала.
Tu już słychać wyraźnie negatywne efekty działania limitera, słychać przesterowanie basu, słychać, że nagranie jest wyraźnie przesterowane i to już tutaj jest pokazywane właśnie na miernikach w kolorze żółtym. Ten miernik zdecydowanie powinien świecić się nam na zielono. Inna kwestia to z kolei pomiar, no i oczywiście L U F S, poziom, zwiększył się poziom L U F S, zarówno ten mierzony w krótkim, jak i w długim okresie czasu, czyli ten zintegrowany. No i kolejna kwestia to L R A, czyli Loudness Range. Tutaj możemy sprawdzić, jak dynamiczne jest całe nasze nagranie. No i zwyczajowe wartości gdzieś między sześć a dwanaście powinny być odpowiednie, także sprawdźmy, czy tak jest może na jakimś odcinku krótkim.
Тіла жалібно співала.
Także jeżeli nagranie byłoby znów przekompresowane, to, do poś-, to krótki dość czas pozwoli wykazać nam, że ten loudness range jest niebezpiecznie wysoki. Wskaźnik zacznie się po chwili wypełniać kolorem żółtym i czerwonym. Zobaczmy, czy tak się teraz stanie. Teraz mamy chwilę oddechu. To już znów. No i tu za chwilkę wejdziemy już na pole żółte. Także to oczywiście powinna być analiza całego nagrania. No i tutaj może też mała dygresja. Jeżeli spojrzymy tutaj na program właśnie Wavelab i no to oczywiście nagrania, które choć są swobodnie zrealizowane, ale są wypełnione bitem, będą zawsze miały wyższy poziom loudness range, a więc analyze trzy i pół loudness, loudness range trzy i pół L U, natomiast nagranie chociażby Duke'a Dumonta, remix, w którym, w którym jest sporo różnego rodzaju przejść i oddechów, będzie ten poziom zapewne miało wyższy, a więc sześć przecinek jeden L U. Wtyczka pozwala nam także sprawdzić, czy jakieś elementy inne niż bas i stopa nie zamulają nam miksu. W tym celu należy przejść do sekcji Bass Space, wyłączyć stopkę i bas, no i kliknąć oczywiście Done. Teraz mierzony jest, mierzone jest pasmo całego nagrania z wyłączeniem stopy i basu. I gdyby tu energii było za dużo, to natychmiast zostanie wykazane, no i wówczas należy znaleźć te ścieżki, na których występują problemy i te problemy wyeliminować.
Ostatni pomiar w miksie to pomiar właśnie stereo fielda, więc bazy stereo. Tutaj mamy też do dyspozycji filtr. Możemy na przykład sprawdzić, czy częstotliwości basowe nie wykraczają poza w stereofonii, poza, poza ten bezpieczny obszar. A więc tutaj w tych polach po bokach mamy elementy występujące w przeciwfazie, tutaj mamy wskaźnik korelacji, też więcej na temat jego zachowania i, i możliwych wyników w moim kursie Sekrety profesjonalnego brzmienia. To narzędzie jest też o tyle fajne, że pozwala nam sprawdzić na przykład, co dzieje się w samych wysokich częstotliwościach.
Біль ти мамі
Zatem jeżeli coś byłoby nie tak w najwyższym paśmie, to również zostanie przez ten miernik wykazane.
жити одна.
No i ostatnia rzecz, możemy też łatwo sprawdzić, co dzieje się po prostu w kanale mono, a więc osoby, które słuchają naszych nagrań w klubie albo w restauracji, będą prawdopodobnie słuchać ich mono. Natomiast dla nas, realizatorów, ważne jest, abyśmy słuchali w nagraniach raczej za pomocą jednego głośnika w trybie mono, ponieważ w odsłuchu za pomocą dwóch głośników może nam się wydawać, że bas jest podbity, że jest go za dużo. Zatem do odsłuchu mono polecam wybrać jeden głośnik, lewy bądź prawy. Także tak to właśnie działa. Możemy też sprawdzić, co dzieje się w warstwie, czy też wyciszyć warstwę mid na przykład. Przepraszam, czy włączyć, czy włączyć w tryb solo właśnie warstwę. Tu mamy side. Także bardzo duże możliwości. Łatwo to wszystko, łatwo tym wszystkim sterować i łatwo sprawdzić, czy nasze nagranie jest gotowe do streamingu, czy też występują w nim jakieś błędy. Oczywiście LEVELS możecie także wykorzystać w pracy z edytorem dźwięku do analizy już nagrań, które właśnie sfinalizowaliście, bądź komercyjnych nagrań, które chcecie porównać ze swoją pracą.
Wnusiu, boli cię znów brzuch, babciu, znów boli mnie głowa.
To jest akurat nagranie, które, które miksowałem, masterowałem dla Grega Heldena. Właśnie się ukazało z Jędrasem. Bardzo fajny numer. No i tutaj mamy dwa wskaźniki, które no, należy analizować na całości, a więc po pierwsze to jest zintegrowany poziom LUFS właśnie. O, tutaj zresetowałem chwilę, więc musi się pomierzyć jeszcze raz. No i to samo loudness units. Ponieważ rozpocząłem odtwarzanie od fragmentu bardzo cichego, czyli tego tutaj, przeszedłem do fragmentu głośniejszego, no to oczywiście te wskazania będą teraz powoli rosły. Tak jak widzicie, wszystkie inne parametry tego miksu są idealne, jeśli chodzi o publikacje w serwisach streamingowych.
Cztery strony, Nikt z nas ich nie
No oczywiście dysponując takim narzędziem jak WaveLab możecie też wykonać analizę całego utworu, taką matematyczną niemal. No i tutaj oczywiście otrzymacie też identyczne wskazania, więc poziom zintegrowany LUFS widzicie minus trzynaście i trzy, e, Loudness Range pięć, a więc bardzo dobry wynik, no i wszystkie pozostałe parametry również są w normie.
odkryć. Podróży jestem głodny, babcia dałaby na obiad schabowy. Świat ma tu te cztery strony, nikt z nas już nie chce ich odkryć. Podróży wciąż.
Polecam bardzo nagrania Grześka, podam w linku, gdzie można ich posłuchać. Greg Helden i Jędras, cztery strony. Zatem bardzo polecam LEVELS, bardzo fajne, takie intuicyjne, łatwe w obsłudze narzędzie, które wskazuje takie dość typowe błędy, które często pojawiają się w zgraniach, no i pozwala Wam to uniknąć różnych kłopotów, kiedy publikujecie nagrania w streamingu właśnie. Te wszystkie kwestie, kwestie związane z obsługą narzędzi pomiarowych są bardzo szczegółowo przeze mnie omówione właśnie w tym kursie. Także też jeżeli dopiero pierwszy raz widzicie tego rodzaju mierniki, to tutaj wytłumaczyłem, jak one działają, w jaki sposób się nimi posługiwać i to na etapie miksu i na etapie właśnie obróbki poszczególnych ścieżek. Są sekcje poświęcone perkusji, są sekcje poświęcone uzyskaniu stereofonii, nawet w basie niekiedy. Także bardzo szczegółowo omówienie działania tego goniometru też, no i też omówione bardzo popularne błędy, które przynajmniej w dużej części na pewno zostały przez tą wtyczkę wykazane.